Program zawiera chamskie, ordynarne i nieraz wulgarne słownictwo, więc jeśli jesteś osobą niepełnoletnią lub nadal mieszkasz z mamą i tatą, to najpierw zapytaj ich o zgodę. Jeśli natomiast razi cię brak poprawności politycznej, to nawet się nie fatyguj i przełącz to wideo. Siema, e, jestem w Wiedniu. W nocy dojechałem jednak. Chciało mi się kamerę wyciągać już w Bratysławie, bo schowałem do plecaka. A później trafiłem jeszcze Polaka na stacji, to nie wiem, czy gadałem o tym, czy nie, bo już nie pamiętam trochę. E, który wiózł mnie do Bratysławy. Tam na Złotych Piaskach mnie wysadził. Sobie tramwajem dojechałem później na stację pociągów i, i dojechałem sobie do Wiednia. Później e, trafiłem do znajomych, tam gdzie miałem trafić, i sobie u nich przenocowałem normalnie. A teraz jestem w centrum, gdzie są zajebania turystów. Wszędzie roboty drogowe jakieś. Ja tak patrzę, że pół Europy jest rozkopane, więc nawet mnie to tu nie dziwi. Idę na Prater. Eee, zobaczę te zajebiste podobno wesołe miasteczko, czy jak to tam się nazywa. Roller coastery i całą resztę. No i dotarłem. Eee, kurwa, jeszcze nie wszedłem na dobrą sprawę do środka, tylko na samym początku tego wszystkiego jestem. A już się czuję trochę jak pedofil w Disneylandzie. Powiem wam, że chyba warto było tu przyjechać. Ciekawe, czy będzie można na te karuzele wszystkie brać kamerę. Jak nie, to się wkurwię. Ale schowam ją gdzieś. Schowam, nagram, bo głupio by było nie nagrać tego. Zresztą ja jak miałbym czegoś nie nagrać.
To to nudne, bo się kręci jak gówno w przeręblu tylko. Ale tak czy siak jest wysokie. No i te rollercoastery. Całe szczęście, że jest godzina dziesiąta trzydzieści. A idę tam. I jest jeszcze pusto. Podejrzewam, że później turyści jak się tu nazjeżdżają, to komar wiecie czego nie wsadzi nawet. No i już się lekko zdenerwowałem, bo jakieś prace remontowe trwają na tym. I już jedna atrakcja odpada, jeden roller coaster. A chciałem na niego pójść. Chciałem. I dupa. Ale to tak zawsze jest przecież, nie? Ale tam widzę jest jeszcze coś. Ciekawe, kurwa, czy jak tak pusto, to oni to odpalają. Drażni mnie to w całej tej Austrii, że wszystkie języki świata są nawet w automatach do biletów. A języka polskiego kuźwa nigdy nie widziałem tutaj. Oj, dobra, muza leci, to trzeba tam pójść. Ej, gość dla mnie włączył kolejkę. Jadę sam. Eee, nic wielkiego. Ale chciałem wam pokazać cały Prater. I to wszystko, co tu się dzieje. Powiem wam, że zabawa jest naprawdę niezła. Uwielbiam takie kolejki. Tylko kurwa szkoda, że nie ma ludzi, którzy zawsze drą pizdę na maksa, krzyczą, ee, i się boją po prostu tego. Wtedy jest dobra zabawa. Ale i tak wam powiem, że uh, i tak wam powiem, że ee, lubię takie rzeczy. Dobra, idziemy dalej. Jestem trochę zdenerwowany, że nie ma ludzi i jest pozamykana większość. Bo zawsze to w tłumie fajnie. Ale z drugiej strony nie ma kolejek, jak chcę to. Jak widzieliście, gość mi odpala kolejkę tylko dla mnie.
O. Kurde, żałuję trochę, że nie mam więcej pieniędzy. Gdybym nawet poczekał tutaj, zanim to otworzą i, i pojeździł na tym wszystkim. A niestety, kurczę, nie mam czasu aż tyle, bo muszę jechać dzisiaj do Budapesztu. Jutro o szóstej rano Olga przyjeżdża, więc niestety obiecałem, że będę. No, dowiedziałem się, że te najfajniejsze rollercoastery od pierwszej otwierają. Ja niestety nie mam aż tyle czasu, ale tam widziałem, że jest jeszcze jakiś otwarty. Widziałem coś ciekawego, więc idę tam poszukać. Może coś jeszcze specjalnie dla mnie odpalą. Eee, bo być tutaj nie pojeździć, to już trzeba być, kurwa, życiowym popaprańcem. Ale będę próbował. No powiem wam, że ludzi się zaczyna trochę zbierać, coś tam zaczyna się kręcić. Napalone szesnastolatki, jak to wszędzie. Ale to, co mnie ciekawi, interesuje, jest dalej pozamykane. Widzimy najbardziej szaloną atrakcję z całego parku. A jednak idę na to. Stwierdziłem, że to najwyższy punkt ee, w całym tym parku. I będę mógł sobie zobaczyć cały Wiedeń. A gość mówi, że piątaka to kosztuje, więc mi to nawet nie szkoda. A dość wysoko można wleźć. Nigdy nie chodziłem na takie karuzele, bo nie lubię, jak się kręci. Ale, ale jest wysoko. I chyba chcę to zobaczyć. Kiedyś w Hiszpanii, jak byliśmy, była wieża. Nie wiem, jak to się nazywało, nie pamiętam. Ale się wjeżdżało i ona robiła ziół w dół. Bardzo szybko i też fajnie było widać całą okolicę. Ale... Ale tu nie ma takiej. Znaczy jest, ale jest bardzo mała, bardzo niska. Więc nie będziemy tam wchodzić. Wejdziemy na tą karuzelę. Dobra. Jestem na tej karuzeli. Udało mi się schować kamerę, żeby nie widzieli.
Nie, warto, warto było wjechać. Fajnie sobie e, pooglądać to wszystko. Tylko w Hiszpanii na przykład, czy w Niemczech jak byłem, w takich miejscach, to było fajne to, że tam się płaciło raz i za wszystkie atrakcje. A tutaj każda atrakcja jest oddzielnie i, i wychodzi dużo drożej. Bo sobie dwa razy na jedno nie pójdziesz, bo ci szkoda hajsu. No a tamto łaziliśmy gdzie chcieliśmy przez cały dzień. W Hiszpanii w ogóle były dwa dwudniowy bilet, więc dwa dni z rzędu tam jeździliśmy. Szaleć na tych wszystkich atrakcjach. I, i to było fajne, dużo można było zaoszczędzić sobie, a bawić się naprawdę w ciul. Pewnie mnie nie widzicie, ale wlazłem gdzieś. Nie wiem nawet gdzie. Pewnie gówno stąd widać. A, to jest... A, widzicie. Kurwa. Żeby pyska nie obić, to ja wlazłem do pokoju luster. No ja już jestem na autostradzie z Wiednia w kierunku e, Budapesztu. Jedzie trochę aut, to mnie cieszy, ale taka kijowa stacja, będę próbował się dostać na tą właściwą autostradę, za miasto się wydostać. E, No żeby łatwiej mi było po prostu, bo tam i ciężarówki będą i wszystko. Tu jesteśmy w mieście, niby autostrada, ale to taka miast, miastowa, to jest kinie, autostrada, bardziej obwodnica jakaś. Ale auta jadą, mam nadzieję, że ktoś mnie tam podrzuci, będzie można ee, jakąś ciężarówkę złapać, no i że dzisiaj dojadę do tego Budapesztu. Kartka zrobiona, można łapać. Ale mnie to bardzo rozśmieszyło, powiem wam. Oby to były zwierzęta, a nie ludzie pijani. Chodzę na wieżę widokową, na której chciałem spać wczoraj.